Nie pierwszy raz, kiedy dom przy ulicy Szpitalnej stał się obiektem ataków pseudokibiców. Grupa nieznanych osób zniszczyła elewację, nie tylko malując na ścianach graffiti, ale też oblewając mur czarną cieczą. Sprawcy próbowali także dostać się za ogrodzenie.
Oni przyszli bardzo dobrze przygotowani w nocy z kilkunastoma butelkami, przynajmniej z tego co widziałam, napełnionymi olejem silnikowym. I krótko przed północą z soboty na niedzielę po prostu rozpoczęli swoją akcję.
A wszystko to, jak twierdzą lokatorki, zemsta za to, że 70-letnia właścicielka budynku zamalowała namalowane wcześniej kibicowskie graffiti. Kobiety boją się przede wszystkim o bezpieczeństwo dzieci. Mieszkają przy Szpitalnej od pokoleń i mimo obaw nie zamierzają się wyprowadzać.
Dopóki ktoś na to nie zareaguje i nie zostanie wzięte to pod uwagę, co się ogólnie w Łodzi dzieje i na osiedlu, bo ja mówię, no my jesteśmy teraz sztandarem, można powiedzieć, tej najgorszej strony pseudokibicowstwa i tego, co się stało, ale ogólnie na osiedlu nie jest bezpiecznie.
Właścicielka wyceniła straty na ponad 15 tysięcy złotych. Sprawa została zgłoszona na policję.
Policjanci, którzy pierwsi byli na miejscu, dokonali sprawdzenia pobliskiego terenu po to, aby być może jeszcze znaleźć sprawców. Aktualnie policjanci z 6. Komisariatu Policji Komendy Miejskiej Policji w Łodzi prowadzą czynności zmierzające do ustalenia zarówno dokładnych okoliczności tego zdarzenia, jak i oczywiście osób, które są odpowiedzialne za zniszczenie.
Bo w Łodzi nie ma takiej dzielnicy, w której na murach nie widać obecności pseudokibiców i walki między zwaśnionymi klubami. W całym mieście budynki ozdobione są wulgarnymi i pełnymi nienawiści napisami. Jedną z głównych cech subkultury kibicowskiej jest podział na swoich i wrogów.
Często młodzi ludzie znajdują w takich subkulturach przestrzeń na wyrażenie siebie, na pokazanie swojej siły, znalezienie też akceptacji. Tam też trochę inne normy zaczynają funkcjonować, szybciej o kontestowanie rzeczywistości właśnie tego, co jest normalne. Poza tym dochodzi jeszcze taki mechanizm rozproszonej odpowiedzialności.
Zapytaliśmy łodzian i łodzianki, czy czują się bezpiecznie na ulicach. Najczęściej padały odpowiedzi, że tak. Sytuacja zmienia się jednak, kiedy dwie zwaśnione drużyny grają przeciw sobie.
Jak są derby, to staram się <laughs> nie być w okolicach stadionów, ale boję się. Myślę, że to nie jest bezpieczne chodzić wtedy po ulicach.
Dwa kluby, które są ze sobą tutaj mamy w mieście, no to wiadomo, że to są kluby, które się nie cierpią, prawda, więc to zawsze będzie jakiś konflikt.
Jeżeli mieszka się w Łodzi, to raczej się wie, gdzie są te bezpieczne miejsca, <laughs> gdzie nie, gdzie się nie udawać. Wiadomo, jak są te mecze Widzew kontra ŁKS, po prostu nie wychodziłam z domu.
Zdarzenie wywołało poruszenie w mediach. Na profilu facebookowym Stowarzyszenie Kibiców Widzewa Łódź pojawił się wpis.
Jako Stowarzyszenie Kibiców Widzewa Łódź w porozumieniu z Fundacją Widzewa Łódź i wspólnie z właścicielką domu ustaliliśmy, że na zniszczonej ścianie budynku powstanie patriotyczny mural, który nawiązywać będzie do ważnych dla Łodzi wydarzeń.
Mieszkanki domu uważają, że trudno będzie powstrzymać pseudokibiców i że takie incydenty niestety mogą się powtórzyć. Mateusz Adamowicz, Łódzkie Wiadomości Dnia.